Siemaneczko! <clears throat> Witam w kolejnym odcinku na kanale MaćkoGospodarz. A jak widać dzisiaj siekamy kukurydzę <clears throat> na kiszonkę. Mamy dzisiaj dokładnie e, dwudziestego drugiego września. <clears throat> Można powiedzieć, że delikatnie troszeczkę za szybko. No ale pojawił się trochę mały mankament z usługą. I temu, że był u sąsiada, to dlatego przyjechał również do mnie tutaj. Również to jest znajomy. A ja mam dzisiaj inną przyczepę, figielkę. Z tego względu, że jest ciutek większa od mojej. No i dlatego właśnie e, jest taka, nie inaczej. Nie wiem, czy zmieści to tam, ale może. Nadzieja jest. A ja, jak widać, spocony jak szczur dzisiaj. Trochę mnie niestety gardło rypie. W sumie to chyba standardowo zawsze jak kukurydza jest, to mnie gardło boli. No ale jak to się mówi, trudno, przeżyjemy. Dobra, robota idzie. Wiadomo, gdzie piasek, kukurydza jest niższa, ale też jest. <clears throat> Jak na pierwszy rok na tym kawałku to jest zacna. No, jest okazja trochę nagrać.
Tu jest dosyć ładna w tym dołku. <laughs> No, drugi McCormick, figielka tandema. Do sieczkarni czwórką terenową muszę podjeżdżać. Jedynka jest za wolna. Tak to wygląda, się prezentuje. No dobrze, trzy trzydzieści skoszone. No i teraz jesteśmy tu za lasem, jest hektar dziesięć. Ale była już przyczepa skoszona, z tego względu, żeby ładnie objechać dookoła. Tam w oddali wujek wałuje zasiane żyto. Tak tutaj się kukurydza prezentuje. Powiem wam szczerze, <clears throat> że no dzisiaj trochę mam <clears throat> małe możliwości, aby cokolwiek nagrać. Tak jedynie tylko trochę z opcji operatora, no i tak jak po prostu czekam pod sieczkarnią. <clears throat> Trzy odwozy są, trzy duże przyczepy. W zupełności wystarcza. <clears throat> Coś mi tu nie pasuje. Nie ten kolor przyczepy. <laughs> Powiem wam, na tym kawałku nigdy żadne zboże się nie udawało. A zobaczcie, jaka jest zacna kukurydza. Na wysokości mojej głowy są kolby. I jeszcze jest ile wysoko. Także powiem wam, no petarda. I nawet jest tu wilgoć w miarę. Ale jest ta wilgoć z tego względu, że jest tu osłonięte drzewa. A wrzucimy kolbę. Może się utrzyma. No i mamy fajrant. No i już jest ciemno. Taką mamy pryzmę. Jeszcze za dnia wam pokażę. A tutaj zobaczcie, jest brat Zetora, drugi Zetor. Można powiedzieć również dwunastka, uturbiona.
Kiedyś już też na odcinkach był ten Zetor. Zetor jest kuzyna. No i ubijamy sobie, ale jest już ciemno. Można powiedzieć śmiało gdzieś dwieście dwadzieścia do dwieście pięćdziesiąt ton kukurydzy. O tak po przyczepach orientacyjnie masa jest wzięta. No dobra, mamy kolejny dzień. Tutaj jest za mną mała pryzma, która w sumie też do końca nie jest taka mała. <clears throat> Można powiedzieć, jest ona niemalże prawie taka sama co w zeszłym roku. A druga jest większa. Mianowicie do czego zmierzam. Ta tu mniejsza będzie po prostu <clears throat> karmiona później, na lato. Im częściej będzie odkrywana, <clears throat> częściej wycinana, tym jest mniejsze prawdopodobieństwo, że będzie się psuć. Widzę, jeszcze muszę tu dalej tą małą pryzmę też jeszcze trochę pougniatać. <clears throat> Wjechałem na dużą. Tutaj za chwilę będę <clears throat> kilka osób, które będzie pomagać przykrywać. Tu muszę zmienić koncepcję, jechać w dół. <clears throat> A tak wygląda duża pryzma. No jest tu tego materiału naprawdę. Także można powiedzieć tylko się cieszyć na ten moment. <clears throat> Będzie co karmić. No jest kawał pryzmy, nie powiem, że nie. Tak to się prezentuje. Dobra, słuchajcie, co tu dużo gadać. Ja będę ubijał, bo czas ucieka. Tak. A jeszcze trzeba trochę zakiszać rozrobić. No to jest kolejny dzień. W sumie można powiedzieć dwa dni później, bo poniedziałek. W sobotę było okrywanie pryzmy. <clears throat> No i znajduję się na polu po kukurydzy. Już Zetor, Gruber oczywiście. Ogólnie wstępne było, że pójdzie talerzówka, ale ogólnie zdecydowałem, że jednak Gruber. Ładne korzonki kukurydza w tym roku miała. O, jest fajnie, mięciutko. W miarę dosyć wszystko jest przykryte. No, wiadomo, talerzówka by to pocięła, ale Według mnie Gruber robi tutaj fajną robotę. Yy, a mianowicie ogólnie do czego najbardziej zmierzam. Oto z tym to nawet talerzówka tylko przetnie i na tym się to kończy. Ta zwierzyna, co sobie wybierze, to wybierze. Ale jak widzicie, tutaj jest tak biało, o, proszę bardzo. Zostało tu wysypane dobre dwie i pół tony, prawie trzy tony na hektar wapna. Tutaj jest hektar dziesięć i tata y, tutaj zawiózł y, prawie dwa wózki R C W pełne. No i tutaj ładnie przyszło wapno. No i decyzja, że Gruber to ogólnie dobrze wymiesza. Jak widać, mamy suchą ziemię. Kukurydza bardzo dużo wyciągnęła, ale jakoś sobie poradziła. Jest sucha, ale jest i o, widać ładna, wilgotna ziemia. O, tu się tam coś zaczepiło, no ale to normalne. Ma naprawdę potężne korzenie. To nawet widać, o. Jak się trochę w tym roku trafiają dwie rośliny naraz nieraz, ale ogólnie kukurydza była ładna w tym roku. No i teraz tak, czy to siedzi w ziemi? A, nie siedzi. Każdy jest luźny. I powiem wam, to jest dobra decyzja, bo jak była talerzówka, też pędy tak stały. Ale tu zobaczcie, każdy jest luźny, w ogóle się nie trzyma ziemi, <coughs> bo go podcinacze podcinają. I to jest dla mnie jedna z najważniejszych kwestii, że te korzenie są powyrywane. Yy, tutaj oczywiście tata był talerzówką. Wszystkie tutaj po kukurydzy mi poprzeczniaki i dookoła objechał. Tam gdzie były połamane, żeby to yy, talerzówka pocięła, żeby gruber to miał lżej się czasem nie pozapychał, tak. Yy, jest to tu oczywiście ładnie odcięte. Tutaj też, tak jak mówię, o. Ale po talerzówce, no niestety niektóre, o, jeszcze było słychać, twarde w ziemi siedzą, na pewno tutaj siedzi. A jednak nie, też wyrwany. Zależy jak się trafiło, ale w polu zazwyczaj po prostu korzenie siedziały dalej. Tutaj fajnie jest odcięte przy lesie.
Sucho jest, no kukurydza trochę wyciągnęła tej wody. Trochę deszczyk jeszcze popadał wczoraj, co też wyszło na plus. <coughs> No to teraz trzeba się wziąć ostro za robotę i działać dalej. I jeszcze dzisiaj zaczepię pług, bo po kukurydzy pójdzie pszenżyto. No i oczywiście będzie wykonywana orka, żeby te badyle poszły na dno, a nie się szwędały pod agregatem. No, można powiedzieć, kilka godzin później. Gruber robotę swoją wykonuje bardzo ładnie. Robota ubywa, pole ubywa i czas też. <laughs> A miejscami jest twardo, jest trochę gliny, ale Gruber daje radę. Skubany to miesza pięknie. Dobrze, mamy kolejny dzień, słuchajcie. No i tutaj jestem na polu i wykonuję orkę po kukurydzy. Niestety, ale muszę dosyć głęboko wykonywać tą orkę. Problem polega na tym, że jak wypłycę trochę pług, to on po prostu wychodzi, tak? Zobaczcie, jaka tu jest sucha ziemia. I teraz tak, no tutaj ma przyjść pszenżyto. Nie jest to super zaorane, no bo ten, ta ziemia się nie osypuje, tylko ciągnie, tak? Więc po prostu no tak dupowato trochę zaorane to jest. Ale nic yy, z tym się nie poradzi. No i właśnie teraz powiem wam, bardzo mocno się zastanawiam, czy w najbliższy co najmniej tydzień, półtora nie ma być w ogóle deszczu. No i teraz tak kurde taka rozkmina, czy siać tu to pszenżyto, czy jednak pszenżyto zasiać tam, gdzie miała być pszenica i wtedy, jeżeli tutaj popada, to zasiać pszenicę.
Teraz sam nie wiem, co tu zrobić. A to jest pytanie, bardzo trudne w sumie. No jak tak weźmiemy, no to ta jakaś tam ta wilgoć jest i, i teraz to suche jest na wierzchu. Jeżeli jest to suche, to na pewno ziemia się szybciej nagrzeje. Tylko pytanie, czy wystarczy wilgoci do skiełkowania nasion. W każdym razie jak to będzie zasiane, to będzie uwałowane po siewie. No nie wiem, nie wiem jeszcze, naprawdę nie wiem, co tu rozgryźć, żeby było dobrze. Denerwuje mnie, że to żółte wyoruje na wierzch, no ale po przejechaniu tutaj tak ręką, no to dosyć się to miesza, więc może nie będzie tak źle. No jest naprawdę bardzo duża zagadka, co tu zrobić. O, tu już pług wychodzi. Tu jest glina. No tak zaorane jako tako. No są na wierzchu badyle. Gruber też nie chciał wchodzić. Też trzeba było go ciutek głębiej puścić, niż tak jak ścierniska po zbożu. No nic, no. Nie ma chyba co tu gdybać, tylko trzeba już to dokończyć, tą robotę. Tutaj w sumie do dwudziestej trzeciej orałem prawie. Dwie i pół godzinki miałem tu to zaorane. Tu jest trzy przecinek cztery hektara. No jest zagadka. No nie wiem. Zastanawiam się naprawdę intensywnie, co tu zrobić. Mając życie, jak ten film wyjdzie, to albo będzie już posiane pszenżyto właśnie na tym kawałku, albo będzie tu już decyzja zapadnie, że tu przyjdzie pszenica, także na dzień dzisiejszy nie wiem, bo jak wyjdzie film, no to już waszego zdania nie, nie zdążę, że tak powiem, rozważyć, bo już nie będzie na to najzwyczajniej w świecie czasu. Aczkolwiek, no nie wiem, zobaczymy, co to wyjdzie. Także do później.